Dobra, dzięki uprzejmości tego pana.
Ninja Bozia.
Mam się okazję przejechać takim kurwa potworem. K X F czterysta pięćdziesiąt. Zobaczcie co to. Już raz jechałem, już raz jechałem, ale nie miałem GoPro ze sobą. To wiecie. To wiecie, to jako... Jako tako się zobaczy, co, co tam to... Co to... Co to za machina. Dobra. Kółko, kółko kontrolne walnięte. To można jakiś może podjazd delikatny zrobić. Ja to wiecie, taki... Kiedyś się, kiedyś się sędą, kurwa, trochę tam jeździło po, po polu, ale to co to za kurwa pole? Tu to kurwa żwirownia. Się kurwa zapierdala. Najgorsze jest to, że się, że mięśni kurwa nie rozgrzałem i będę miał zakwasy w chuj, ale... Ale ciul z tym. Ale ciul z tym, mogło się żadne drzewo nie wyjebać. To będzie dobrze. Jakżem poszedł, kurwa, elegancko chyba, co? Łocie, chuj, tu to był. <laughs> Tu to Andrzej bokiem. <laughs> Luksusowo. Dobra. Ty! Idzie mi lepiej niż ostatnio.
No, wiadomo.
Dobra, spróbujemy jakiś taki mały podjazd zrobić. O, tutaj elegancko. To może kurwa... To może kurwa ten. To wiesz, to na gumę wyrwać i taki... E, to, to jest kurwa cztery i pół to... To... To ma kurwa siły. O cię chuj. I... Dobra. Ale ogólnie powiem wam, że to się tak nawet fajnie kopie łatwo. Tylko trzeba kompresji złapać i, i kopniesz. I kopniesz. Tylko że ja to bardziej wolę takie przeloty niż podjazdy osobiście tym, bo i na gumę fa fajnie ten wyrwać. Bo na takiej dróżce to nie nada. Dobra. Konsultacja z Właścicielem. Ty, dobrze mi chyba poszło. Dobra, próbujemy jakiś inny. Może się nie wykurwię. Chociaż. Tym to jak się wykurwisz, to się samemu się gnaty poobija, nie? A nie na tym. Dobra. Spróbujemy o ten teraz. Eee. Też było łatwo. No mówię, ja jestem bez żadnych ciuchów. Mam moją kurtkę motocyklową, ale... Ale bardzo... Ale bardzo nie chcę jej brudzić, bo jak się wywalę, to kurtkę będę miał ujebaną, a już wolę się, <laughs> wolę się poobijać, niż drogową kurtkę brudzić na tym. No powiem wam, że git. Akurat wymieniłem właśnie olej w moim nowym motocyklu, który wam pokażę. Tu wszyscy sobie z Instagrama to, to wiedzą, ale... Ale no. Dob- dobra maszyna, ty. No. Coś tam strzeli, co? <laughs> Dobra, masz, masz teraz ty jedź. Dobra, coś tam potem wam jeszcze dogram.